Cześć, mam na imię Maksym. Wraz z moim przyjacielem Witkiem zorganizowaliśmy akcję charytatywną Bieganie nie nuda, w ramach której przebiegliśmy 300 km dookoła Łodzi w tydzień, co daje średnio dystans maratoński, czyli 42 km 195 metrów na jeden dzień. Wszystko po to, żeby rozpromować trudną sytuację klubu profilaktyki środowiskowej Nie Nuda w Ozorkowie. Jest to klub, takie miejsce dla młodzieży w wieku 12-20 lat, gdzie mogą znaleźć swój azyl, uzyskać wsparcie od terapeutów albo po prostu coś zjeść. A tak się losy potoczyły tego miejsca, że aktualnie zostali praktycznie bez funduszy na najbliższy rok. Stąd pomysł naszej akcji. Fajne jest to, że Witek, który pracuje we wspomnianym klubie Nie Nuda, nie prosi o kasę, żeby ją przejeść <laughs> czy wydać na bieżące wydatki, tylko ma konkretny pomysł, co zrobić, żeby uzyskać stały dochód kasy dla świetlicy, żeby ona dalej mogła funkcjonować. Ma tu na myśli organizację imprez biegowych, dzięki którym poprzez wpłaty uczestników w biegach, które będzie organizowała świetlica, świetlica będzie mogła dalej funkcjonować. Dzięki naszej akcji Bieganie nie nuda i wsparciu sklepu biegacza udało się zebrać 16 kartonów z odzieżą sportową, dzięki której młodzież nawet z domów z trudną sytuacją finansową będzie mogła wziąć udział w zawodach organizowanych przez klub Nie Nuda. Poprzez nasz bieg chcieliśmy nie tylko promować zdrowy styl życia, czy też ukazać bieganie jako niesamowicie skuteczne działanie profilaktyczne, no ale też ukazać, że niemożliwe może być możliwe. Bo dla nas, dwójki zwykłych, przeciętnych biegaczy, niezawodowców, to było naprawdę niezłe wyzwanie. Mierzyć się codziennie przez tydzień z dystansem maratońskim. Tak jak początkowo twierdziłem, że myślę, że każdy mógłby tego dokonać, po tej wyprawie się obawiam i zastanawiałbym się, czy bym to powiedział jeszcze raz. <laughs> Naprawdę były ciężkie momenty i ciężkie chwile i kryzysy. Wydaje mi się, że nam udało się zrobić swoje, to co obiecaliśmy, to co postanowiliśmy. I chcielibyśmy Was poprosić o wsparcie, jakiekolwiek wsparcie, czy to będzie drobna wpłata 20, 10 czy 5 złotych, czy też udostępnianie, to wszystko może nam pomóc, tak? No jeśli Wy nie jesteście aktualnie w stanie wesprzeć groszem, to proszę chociaż o udostępnienie, no bo nigdy nie wiadomo, do kogo dotrze dalej ta wiadomość. Tam a propos takich technicznych spraw, widnieją kwoty 20, 50 i więcej złotych, ale jest też opcja kliknięcia tego kwadracika, tam inna kwota i wówczas można wpisać dużo mniejszą kwotę, nie wiem, 5 złotych czy nawet niższą. Także wiecie, no jest 2 złote może wydawać się nic nieznaczące czasami, ale jak uwzględnimy, że aktualnie post o zbiórce dotarł do około 6 tysięcy osób, jak każdy wpłaciłby 2 złote, no to dałoby łączną sumę około 12 tysięcy. Więc naprawdę zachęcam do nawet takich drobnych wpłat. Przy dźwigni w postaci dużej ilości osób to naprawdę może mieć znaczenie. Poniżej tam wyskakuje też informacja z prośbą o wpłatę drobnego datku dla organizatora pomagam.pl. Można wpłacić, jak ktoś chce. Jak się nie chce, to można też kliknąć inną kwotę i wpisać 0 i wówczas realnie tyle, ile chcecie nam przekazać, tyle zostanie nam przekazane. Także nie musicie uiszczać żadnych dodatkowych opłat. Chyba tyle najistotniejszych spraw. Na koniec mogę podziękować od siebie, od Witka i od młodzieży z Klubu Profilaktyki Środowiskowej Nie Nuda w Ozorkowie. Dziękuję.